Cześć. Zimno już. Wszystkie liście już żółte. Dużo już spadło. Miałem rybę o 7. Musiał w nocy być przymrozek, gdyż jak rybę chciałem zważyć, wziąłem wagę do ręki. Te szkło, ta szyba na wadze była zamarznięta. <laughs> Żeby widzieć, ile ryba waży, <laughs> musiałem najpierw zdrapać. Także przynajmniej -1 musiało być. Wczoraj jak przyjechałem, było po południu. Zanim rozłożyłem namiot, nadmuchałem ponton, wypłynąłem, wymacałem sobie dno, popatrzyłem, jak głęboko jest. Wybrałem sobie dwa miejsca, jedno bliżej, 4 metry głębokości, drugie jest dalej, między 6 a 7. Tą wędkę lewą, tą bliższą, przygotowałem sobie w ten sposób, że powiesiłem sobie bojkę, zanęciłem bardzo skromnie i zestaw spuściłem tam z woreczkiem PVA. Tą lewą wędkę zanęciłem ziarnami. Była to gotowana pszenica, gotowana kukurydza i gotowane konopie. Do tego pół garści orzecha tygrysiego. Nie wiem, może 5, może 7 kulek jeszcze tak wrzuciłem, czyli naprawdę niedużo. Jak wspomniałem, woda już jest dosyć zimna, nie chciałem za dużo nęcić. I tą wędkę wywiozłem, wszystko, żyłki ponapinałem, zawiesiłem swingera <laughs> i już zaczęło się pomału ściemniać. Tą prawą wędkę, mówię, mimo że już głębokość miałem tam wymierzoną, pontonem byłem, ale mówię, już nie robię dzisiaj, zarzucę po prostu tak na pałę, a zrobię sobie jutro rano, nie? Wypłynę jeszcze raz i zawieszę sobie bojkę tam, zanęcę i z woreczkiem PVA sobie ładnie spuszczę. To było wczoraj. I wziąłem tą prawą wędkę, założyłem tam kulkę pływającą, dosyć taką większą, nie wiem, może z 14, 15, może 16 mm miała. I mówię, zarzucę w prawo, tak odległość 50-60 metrów, to mniej więcej akurat tu na tym miejscu tej wody, gdzie jestem, to tam mniej więcej mam te 6-7 metrów. Żadnych zaczepów w koło, dno takie dosyć czyste.
I zarzuciłem to tak na pałę, że tak powiem. Również napiąłem żyłkę, powiesiłem swingera i nic, poszłem do namiotu i coś tam zjadłem i leżałem, nie? No i rano miałem branie <laughs> właśnie o 7 i to było na tą wędkę, na tego pop-upsa, nie? Co była tak zarzucona na pałę. No nie liczyłem się z tym, ale widocznie jakiś karp tam musiał przypływać na tej głębokości i tam nawet nie było zanęcone, tylko ta jedna pojedyncza kulka 2 cm unosiła się nad dnem i podejrzewam, że nawet nie był głodny, tylko po prostu z ciekawości ją zassał, ona była jasnego koloru. I <laughs> tak ta wędka wypracowała mi branie, nie? No, także to był pełnołuski. Tu go zaprezentuję. Tu mam nawet przypon. Również właśnie miałem branie. Rybę wyciągłem. Była większa od tej pierwszej, co mnie naturalnie ucieszyło. Już widziałem w podbieraku i po holu. I jak zanęta i przynęta drobne. To jest orzeszek tygrysi, ziarko kukurydzy i pianka. Także tym co nęcone, tak samo jest to na haku. I to przyniosło mi drugą rybę, którą również prezentuję.
To taka jeszcze spontaniczna, jesienna, ostatnia zasiadka w tym roku. I muszę powiedzieć, że udana. Bardzo się cieszę, że w taki sposób mogę zakończyć ten sezon i oczywiście <laughs> z niecierpliwością czekam na sezon nadchodzący. Także cieszę się, że takim oto efektem mogłem zakończyć ten sezon tegoroczny. A nam wszystkim życzę wszystkiego najlepszego na święta, wesołych świąt, zdrowych świąt i Sylwestra również. I myślę, że spotkamy się w następnym roku. Nie wiadomo, jak tam z przepisami będzie, obostrzenia, czy będzie można wędkować, wyjeżdżać, czy nie. <laughs> Także przyszły rok stoi pod wielkim znakiem zapytania. Ale myślę, że będziemy się mogli zobaczyć.